Witam wszystkich bardzo serdecznie, M G S U kropka P L. Dzisiaj przedstawię Państwu modyfikację Drift on Demand. Modyfikacja pozwala nam, ułatwia nam znacznie driftowanie, czyli kontrolować te poślizgi, gdy normalnie przy większości aut jest to niemożliwe, ponieważ działa kontrola trakcji po prostu. W tym aucie, którym akurat właśnie jeżdżę, jadę, nie da się za bardzo, jak widzą Państwo, e, driftować. No, tylko tak trochę zarzuciło bokiem, jak widzieli Państwo. Ten mod jest oczywiście na razie wyłączony. No i widzą Państwo, że jadę niezbyt szybko jak na prędkość do driftowania. Jak widzieli Państwo, teraz aktywuję moda. Moda się aktywuje za pomocą wciśnięcia dwóch klawiszy naraz, A i D. Jak widzą Państwo, pojawił się na dole niebieski napis, że intensywność, skłonność do driftowania została zwiększona po prostu. Kontrolem, e, i shiftem regulujemy tę moc, e, tego driftowania, jak, jak długie mają być, po prostu zwiększamy <clears throat> tą, że tak powiem, intensywność driftowania. Ale cóż, ja mam to na zero, nawet na zero się da, wbrew pozorom, to wszystko robić. Jak widzą Państwo, już zaczynamy, już ruszyłem tym autem. Jak widzą Państwo, jak już skręciłem lekko, to już jest, e, to już mam, to już, że tak powiem, drift, już driftnąłem, jak drifto, zadriftowałem. Jak widzieli Państwo, mod, że tak powiem, bardzo ułatwia, ignoruje kontrolę trakcji w większości aut. A widzieli Państwo, że niezbyt pa-, zapanowałem nad autem, ale ten mod jest, bardzo szybko jest do opanowania. Zaraz Państwu zademonstruję, jak to wygląda na modzie. Jak widzą Państwo, bez problemu skręcając mogę jechać bokiem. Polecam sobie do tego, e, zablokować kamerę albo po prostu nadążyć za myszką. Widzi-, Po prostu, jak widzieli Państwo, to nad tym modem trzeba zapanować. Ale to nie, jak wspomniałem, nie jest trudne. Tylko trzeba, że tak powiem, uważać na prędkość, bo im większa prędkość, tym bardziej, że tak powiem, będzie, będzie dłuższy ten poślizg. I, że tak powiem, niezbyt, niezbyt po zewnętrznej wykonywać te poślizgi, bo widzą Państwo, czym to się kończy.
Jak widzą Państwo, bez problemu przejeżdżam na bokiem te zakręty. Widzą Państwo, że to jest do opanowania też. No i co? No to by było odnośnie tyle na tego modyfikacja. E, odnośnie modyfikacji. Insta jest to mod D L L, czyli potrzebne, potrzebne narzędzie jest script hook kropka net, czyli instalujemy go do folderu scripts. Są to, o ile dobrze pamiętam, dwa pliki. Oba wrzucamy, bo to jest D L L plus ini. Wrzucamy oczywiście, jak wspomniałem, do scripts oba te pliki. Żeby działał mod, wystarczy D L L. Ini jest jako ustawienie tego wszystkiego, zapamiętywanie ustawień i zmianę włączania tego moda, jak już wspomniałem. Teraz sobie zwiększymy intensywność. Widzą Państwo, że już nawet lekko skręcając, już że mnie wyniosło, jak żem zwiększył tego gripa. A jeszcze jedno. E, auto może, że tak powiem, troszkę, jak wydachujecie Państwo auto, e, to może trzeba będzie włączyć tego moda, żeby postawić je na dachu, bo nie będzie możliwe po prostu, żeby za pomocą klawisza A lub D i gazując postawić z powrotem auto na kołach. Włączamy modyfikację tak samo jak włączamy, czyli poprzez naciśnięcie obu klawiszy A plus D. Wtedy napis nam powinien zniknąć. I widzą Państwo, że już normalnie autem jadę. Cóż, to było na tyle. Jak widzieli Państwo, prosta modyfikacja. Oceniając ją, plusy modyfikacji: ułatwia driftowanie. Na pewno ignoruje te, poprzez ignorowanie tej kontroli trakcji w niektórych pojazdach. Więc zanim jeszcze i ja z-, moim zdaniem ta modyfikacja mogła być też dla początkujących, którzy nie za bardzo nie umieją driftować, i dla zapaleńców, którzy, że tak powiem, bez driftowania nie mogą, że tak powiem, żyć. Ale cóż, no. Odnośnie minusów, bardzo czuły, bardzo czuła modyfikacja, bardzo można ją przypadkiem, mimo że jest na dwa klawisze, to można ją bardzo łatwo aktywować podczas jazdy. Ja jeszcze sobie zobaczę, e, może nie ten, mm, jeszcze sobie zobaczę, czy na przednio-napędowym aucie to działa, chociaż to jest, to auto jest tylnio-napędowe bardziej.
No to sobie zespałem, jak pozwolą Państwo. E, wezmę sobie, mm, wezmę sobie, znajdę blistę. Jest, widzą Państwo. Jest to typ stuprocentowe auto przednio-napędowe. Zobaczymy, czy, czy uda mi się właśnie tym autem zadriftować. Nie, to bardziej na trakcję idzie. Chociaż, jak widzą Państwo, też by się dało, tylko trzeba poprzedzić to hamulcem. Albo i nie. No po prostu mi się mod wyłączył. Muszą Państwo obserwować, czy jest ten napis na dole aktywny. Jak widzą Państwo, trochę mnie wyniosło. Ale, ale widzę, że też się da driftować przednią napędówką dzięki tej modyfikacji. Prawda jest trudniej. Sprawdzimy to na gripie jeszcze. O panie. Jeszcze jak Państwo stuningują tą blistę, to będzie miodzio. Cóż, myślę, że na razie tyle. <clears throat> No i wracając do plusów i minusów, bo właśnie to przerwałem, prawda? Jak wspomniałem, do plusów jeszcze dodamy to, że można tym autem fajnie driftować przednio-napędowym nawet. Cóż, do minusów już wspomniałem, ciężko driftować, mimo że do minusów dodam jeszcze, że mimo że ułatwia to driftowanie, to przednio-napędowe auta tak bardzo charakterystycznie, tak bardzo gumowo moim zdaniem jeżdżą na drifcie. <clears throat> Ostateczna ocena? Ostateczna ocena myślę, że między jeden a sześć. Myślę, że uwzględniając trochę trudniejszą instalację, co jest moim zdaniem minusem dla osób, które zaczynają dopiero z moddingiem przygodę, to myślę, że adekwatną oceną będzie cztery na sześć. Jak, jak wspomniałem, ułatwia driftowanie, ale gumowe, gumowo trochę jak dla mnie jeżdżą drift podczas tej modyfikacji, driftują przednio-napędowe. No i cóż, ta instalacja też. Myślę, że cztery na sześć będzie adekwatną oceną. Państwo mogą się zgodzić, nie zgodzić z moją oceną. Cóż, to było na tyle. Do usłyszenia w kolejnych modyfikacjach M G S U kropka P L. Cześć, czołem, do usłyszenia w kolejnym filmiku.